No i co tam napisałaś?
Literkę.
Literkę, super. Cześć kochani, witajcie w nowym vlogu na naszym kanale. My dzisiaj witamy się z wami razem, ja i Haneczka. Haneczka, powiesz cześć, czy się wstydzisz? Wstydzę się, dobra, no to sobie tam maluj. Dzisiaj Haneczka ma tak zwaną bumelę po śląsku, czyli wagary. Jest piątek, a nie ma jej w żłobku i nie jest chora. Tylko dzisiaj jest dzień babci, a ja mam to szczęście, że moje dwie babcie żyją, a prababcie Haneczki, więc dziś idziemy je razem wspólnie odwiedzić już z samego rana, bo jest godzina 10, już powoli się wybieramy.
Miałem piżamkę.
Co? Tak, piżamkę miałaś, aha, dobra.
Miałem piżamkę z konikiem.
Aha, z konikiem miałaś piżamkę. No i co chciałam jeszcze powiedzieć, że to jest cudowny i piękny dzień. W ogóle babcie to jest taka instytucja, one kochają, rozpieszczają, a wystarczy nasze jedno słowo. Też macie takie wspomnienia. Babciu, zjadłabym to i coś na drugi dzień mamy na obiad, czy tam na deserek, to co sobie zażyczyliśmy, to co tylko powiedzieliśmy i babcia już nam to zrobiła, więc myślę, że nikt nie ma złych wspomnień związanych z babcią. To są zawsze tylko dobre i piękne wspomnienia, a ja mam to szczęście, tak jak wspomniałam, że moje dwie babcie żyją, więc idziemy je odwiedzić.
Jest pani.
Ja chciałam wam coś jeszcze powiedzieć, no bo ja mam babcię, ale Haneczka też ma dziadków, babcie i dziadków. No i oczywiście też kombinowałam jakiś fajny prezent. No i w tym akurat pomogli mi nasi rodzice, moi i Mateusza, bo jakieś 2 tygodnie temu przyszliśmy do rodziców Mateusza i tata mówi od Mateusza, no już się ten kalendarz ze zdjęciami od Haneczki skończył.
Już zielony.
Zielony idziesz, dobrze, to idź po pisak sobie zielony. I musiałem kupić, wiecie, taki w sklepie jakiś tam, nie wiem, ze zwierzętami czy z czymś. Później poszliśmy do moich rodziców i moja mama to samo, jej, już ten kalendarz się skończył ze zdjęciami Haneczki, muszę sobie jakiś kupić. No to oczywiście już wiecie, lampka w głowie, że to będzie super prezent, skoro i jedni dziadkowie, i drudzy zwrócili na to uwagę. Więc mówię, zamówię takie fotokalendarze. No i nie wiem, co robiłam. Pomóc ci otworzyć? A, dałaś radę sobie. No i nie wiem, co w ogóle ja robię. To naprawdę, to może tylko kobieta w ciąży. I zamówiłam te kalendarze. Przyszły mi, są bardzo ładne. Tylko że może ja wam pokażę i będziecie wiedzieć, o co chodzi. No oczywiście ostatnio mieli takie kalendarze A4 i takie też chciałam zamówić. Pionowe kalendarze A4. A zobaczcie, co ja zamówiłam. Ja już wam pokazuję. Tylko muszę sobie tu to poprzekładać, bo... Dobra. Uwaga, uwaga, uwaga. Ktoś tu nie potrafi po prostu zwymiarować <laughs> sobie obrazu.
To jest kalendarz, dwa takie zamówiłam. To są kalendarze, które zamówiłam. One mają 30 na 40, a chciałam A4, czyli chciałam rozmiar 20 na 30 prawdopodobnie. No podnieś sobie to, nic się nie stało. I sobie wyobraźcie, że ja otwieram wczoraj tą paczkę i widzę coś takiego, nie? 30 na 40. Nie wiem, co rodzice, zarówno moi, jak i Mateusza powiedzą, ale stwierdziłam, że tak w formie żartu, przecież nawet jakbym zamówiła metr na metr, a na zdjęciach jest Haneczka, to przecież oni byliby w niebo wzięci. <laughs> Mam nadzieję, że się nie szokną, jak zobaczą ten ogromny kalendarz i że znajdą, mimo tego, że jest tak duży, gdzieś tam na niego miejsce. No i to tylko może kobieta w ciąży. To tylko może zrobić Paulina. Ja już mam kolejny raz taką wpadkę, nie? Co ja ostatnio też wykombinowałam, bo też mówiłam, że to tylko może kobieta w ciąży. No w każdym razie, no, życie wyszło jak wyszło. Mam nadzieję, że i tak będą zadowoleni, a Hania tam sobie rysuje.
A ja będę
No my już jesteśmy u babci pod blokiem, u babci Stefki, tak? Gdzie idziemy?
tam.
No, do babci Stefki. No a tu <laughs> zobaczcie, byliśmy jeszcze w Biedronce oczywiście po kwiatki, tulipany do każdego, czyli do dwóch moich babci i do babci Haneczki. No i oczywiście wstąpiłyśmy też po znicze, tam mam resztę zniczy kochanemu dziadkowi, kochanej babci, bo Mateusz niestety już obydwie babcie jego nie żyją i dziadkowie też. Idziemy. Dobra, wychodzimy. No. A znowu jesteś kotem. <laughs> Dobra. Pakujemy się do miski i idziemy. Umiesz się sama rozebrać? Dasz radę? Super. Czekaj, bo kapturek ci ten zawadza. Dobra jest. Czapeczka, szaliczek i kurteczka. Super. Hanuś, a co tu widziałaś, co tu przyszło? Co to jest? Ło! Hanuś, co to są za paczki? Zobaczcie, przyszły łóżeczka dla naszego synusia, ale o tym już w kolejnym vlogu, jak tata wszystko poskłada. To pokażemy wszystko. No, to co to są?
To są łóżeczka.
Łóżeczka, no. Dla kogo?
Na oni.
<laughs> Dla braciszka. To nie dla Hani. <laughs>
Na braciszka.
Mhm, dla braciszka.
I będzie połóż.
Tak, i będzie tak leżał sobie?
Tak.
Okej.
Babciu!
Nie do pokoju, na pokoju.
Babciu! Deserek dla ciebie niesie Hania. Proszę, tu położymy.
To tu położysz, chodź tu.
Chodź koło mamusi. Proszę.
I połóż tu babci.
Tak.
A tutaj tata siedział, o, widzisz?
Ojoj, a teraz idziemy po deserek dla mamusi, tak? Hania uwielbia nosić. Idziemy! Woo! Zaraz przyniosę, dobra? To na razie spróbuj, czy jest dobre.
Michasia.
Michasia jest, no jest Michasia.
Hania dzisiaj idzie do babci i jest już spakowana.
<laughs> Mama jeszcze ją pakuje, bo Hania dzisiaj idzie spać do babci. Tata zapomniał dodać i do dziadka. I będzie się kąpać w wielkiej wannie. Powiem wam, że my zawsze mamy takie obawy. Jak to...
Tato, to jest kartka.
Co? No nie wiem, gdzie jest kartka, to sobie poszukaj kartki w tym bajzlu. My zawsze mamy takie obawy, jak to będzie, bo Hania nie śpi za często, nie? U naszych rodziców.
No nie.
Więc jak idzie, to zawsze jest takie, a co jak zacznie płakać albo coś. No ale jesteśmy blisko, to ty się przejmujesz, znaczy ja się przejmuję, ty się nie przejmujesz.
Znaczy to ty się przejmujesz tym.
No ale tak to matki już chyba mają, wiecie jak jest, ale zawsze kończy się tak, że Hania jest zadowolona, nagle tam, wiecie, idzie spać grzecznie, zasypia grzecznie i jeszcze wstaje o 8 godzinie mamie, a nie o 6, <laughs> tak jak u nas, nie? Więc no, dobra, pakujemy się, bo przezorny zawsze ubezpieczony jest, za oknem taka pogoda jaka jest, więc i kombinezon Haneczce spakujemy.
Biało.
Nie wiem, czy sanki też weźmiemy do auta, bo tata coś mówił, że może by z nią poszedł, no.
No, chyba trzeba będzie. Pakujemy się, Hania? Chodź, pakujemy się.
<laughs>
Podręczny bagaż.
Podręczny bagaż. <laughs>
Ja czekaj, coś źle złapałem cię. O! Podręczny bagaż.
No i jedziemy, papa. <laughs>
Tato.
Co ten tata ci robi?
Bajka się cieszy.
Nie, nie, żeby tak było, że dziecko oddała do rodziców i się cieszy. Nie, nie, nie. Ale rzeczywiście Haneczka już jest u rodziców. Nie powiedzieliśmy wam w ogóle, dlaczego Hania dzisiaj idzie spać, bo jak wspominaliśmy, nie dzieje się to zbyt często, ale my dzisiaj jesteśmy zaproszeni na urodziny, no i idziemy świętować.
Ale ja chciałam Wam jeszcze dzisiaj coś pokazać, <laughs> zanim wyjdziemy. Używam już tego odkurzacza, właściwie to jest takie urządzenie, bo odkurzacz to bym trochę mu tak jakby ujęła, bo to jest urządzenie do czyszczenia podłóg, czyli możemy też mopować, czyścić te podłogi. Wiecie, jest woda, jest odkurzacz, wszystko naraz można robić.
A Paulinka podniecona, ale wy, możliwe, że w poprzednich vlogach gdzieś wam karton z tego urządzenia się przewinął, ale my dopiero dzisiaj je postawiliśmy tak, <laughs> wiecie, tak ceremonialnie.
Tak, bo... Na pewno. Tak. No, tak ceremonialnie. Zresztą w ogóle, wiecie, teraz tyle się różnych rzeczy dzieje w tych vlogach, no bo przygotowujemy się na nadejście naszego synusia. Ja już jestem niezła bomba. <laughs> Więc dobra, no to chodźcie, pokażemy wam, co to jest. Redkey W12. <laughs> Zobaczcie, jaki sprzęt to jest.
Paulinka ma sprzęt.
I to, żeby była jasność, on już tu zostanie, dopóki się nie wyprowadzimy w tym miejscu prawdopodobnie, bo naszego kącika czystości już nie ruszamy.
Nie, to już by było za dużo, jak on by... Gdzie jest mój palec? Jak on by się tu pojawił, to już by było tu za dużo. Tak, nie?
Tak, ale w ogóle nie ruszamy już tego kącika, bo ten kącik zostaje dla nowego nabywcy naszego mieszkania.
A czy już jakiś się znalazł, to też o tym się dowiecie, może później.
Tak? <laughs> Tak, dokładnie. Dobra, przechodzimy do tego super sprzętu.
Ale może najpierw przejdźmy jeszcze do kuchni, czyli do miejsca, które zawsze przysparza ci najwięcej problemów, co? Bo ten biały gres.
Tak, a z tym brzuchem, wiecie jak jest. Zresztą jak nas oglądacie od dłuższego czasu, to wiecie, że ten gres po prostu sen z powiek mi bierze, bo trzeba właściwie go myć na kolanach i właściwie
Myć na kolanach. Paulinka go myje na kolanach.
robić to codziennie, albo nawet co 10 minut, moi drodzy, co 10 minut by się przydało.
Także żeby Paulinka się nie przemęczała i nie musiała tego myć na kolana, no to pojawił się on.
Tak, się schylać. Właśnie po to są takie urządzenia, żeby sobie ułatwiać życie. Moi drodzy, jak nie możemy sobie pozwolić na panią, która to dla nas może zrobić, to możemy sobie kupić odkurzacz i mieć pomocnika.
No też mi się tak wydaje.
I robić to wspólnie. I być jeszcze dumnym z siebie, że robimy też to sami, ale mamy takie super sprzęty. Dobra, to co? Idziesz najpierw pokazać, co tam jest w tej kuchni, czy już go mam? Dobra, jeszcze go nie włączam, bo nie będzie mnie słychać, więc jedziemy do kuchni.
Idź! Jedź.
I już mogę powiedzieć, że bardzo łatwo się go prowadzi, jest leciutki. Zobaczcie, co my tu mamy. Więc od razu na z grubej rury, czy on sobie poradzi. Dobra, włączamy go w taki sposób, zobaczcie, że nie może być w pionie jakby. I jedziemy. Oczywiście. Dobra, mamy. No!
To jest to?
To jest to! Widzicie, jak ten sok zniknął?
No i nie wiem, czy widać to na tym gresie, ale on jest mokry w tym miejscu.
Tak, tak, tak.
O, teraz widać ciutkę lepiej.
No, od razu wjechałam, wiecie, w tą kałużę, żeby pokazać wam i teraz wam dopiero powiem, ale wy już to widzieliście, że on może nam poodkurzać ciecze. Czyli nam się coś wyleje, płatki na przykład, bo tu Mateusz pokruszył specjalnie do testu paluszki i wylał trochę soku, ale na przykład dziecko wyleje nam płatki z mlekiem.
Z mlekiem.
I co? Idziemy po odkurzacz, nie trzeba się schylać, tylko tak, i suche, i mokre.
On odkurzy i suche, i mokre.
Od razu możemy też wymopować podłogę. No, trzy w jednym.
Trzy w jednym. Odkurza, mopuje, wyciera.
Mopuje i wyciera.
Tak. Aleluja.
Panie Boże, kto to wymyślił? Dzięki.
Paulinka jest mega zadowolona.
<laughs> Bardzo, bardzo mi się podoba. No i zresztą też widzicie, jakie są efekty, że naprawdę wciągnął ten sok. A wiecie, co by było?
Nie ma go.
Najpierw musiałabym ten sok wycierać ręcznikiem papierowym. Potem iść nalać wody do wiaderka i to wytrzeć wszystko dokładnie. A tak? Ile to trwało? Kilka sekund?
Chwilę. I wytarte, nie?
No, wiadomo, ja tu jeszcze teraz zaraz zrobię, bo to tylko pokazałam wam i zaraz sobie całą powierzchnię kafelek przejadę, ale super. Dla mnie bomba.
I fajne jest to, że, bo ja też go czasami używam, że jak go się włączy, to on jest bardzo lekki w obsłudze, że te szczotki go ciągną. Więc on właściwie, wiecie, jednym palcem można go sobie, ja wam zresztą pokażę, że to właściwie jest wszystko do ogarnięcia jednym paluszkiem, patrzcie.
Mhm, tak.
Tu w ogóle jest wyświetlacz, możecie też ustawić sobie, jak dużo wody ma wam podawać na szczotki, no bo skoro on jest mopem 3 w jednym, to tu jest zbiornik na czystą wodę, a tutaj jest zbiornik na brudną. I potem jak to posprzątamy, to wam wszystko pokażemy, ale tutaj już widać, że są te rzeczy z podłogi, więc one są tutaj wciągnięte.
Jest sok. <laughs>
To jest czysta woda, my sobie dolewamy troszeczkę płynu do mycia naczyń, żeby to jednak było takie czyste i nie tłuste.
Tak.
No dobra, co wam chciałem pokazać, patrzcie. I to jest jedna rączka.
Jednym paluszkiem. <laughs>
On sam praktycznie lata po wszystkim. No i co? I Paulinka jest bardzo zadowolona z tego sprzętu.
Tak. Super jest. Po prostu
A my poodkurzamy tutaj.
skradł moje serce znowu, nie?
I zobaczycie, jakie są efekty. Widzieliście te plamki?
I już znikają.
Patrzcie. Zeszły.
I o to chodzi. I nie trzeba się schylać.
I tu też.
A to są takie konkret, bo to tam jest poklejone.
Nie, te są konkret poklejone.
No.
Widzicie? Bez schylania. Nie ma. Nie ma.
O, miód na moje serce.
A ta?
A też jest mocno, bo to są takie, wiecie.
Te już są takie dość dobrze zaschnięte i...
Tak.
Nie ma.
Specjalnie tak zrobiłam, żeby było co pokazać.
I jeszcze ta.
Nie ma.
Cudownie. I co? I nie trzeba się schylać. I ten odkurzacz, to urządzenie rozwiązało wszystkie moje dotychczasowe problemy. Czyli wiecie, jak narzekałam na ten gres. Wiem, że to powtarzam do znudzenia, ale to jest naprawdę coś strasznego, ten <laughs> biały gres. A teraz widzieliście to? A tak codziennie na kolanach i z tym brzuchem na kolanach, więc jesteś moim bohaterem, człowieku.
Dobra. To my skończymy ogarniać kuchnię i zaraz się widzimy. Low battery. A to warto wspomnieć.
Tak, na 45 minut, więc wiecie co, no chyba zdążycie.
Bateria starcza na? My nie mieliśmy do pełna jej naładowanej.
Tak, teraz nie mieliśmy, ale normalnie na 45 minut, kiedy jest naładowany do pełna. I zobaczcie, jaki jest efekt.
Paulinka jest w niebo wzięta.
Tak, to jest po prostu efekt taki sam, nie nawet porównywalny, to jest idealny efekt 1 do 1, jak wycieram podłogę ręcznie. No to wiecie, jak to wygląda, jak trzeba się namęczyć. A tu po prostu sobie jeździłam tak i co? I jest taki sam efekt.
No ja jestem w szoku też faktycznie.
Bomba. Ja też, no naprawdę super.
No nic nie ma. Czyściutka jest.
Super.
No czyściutka, no nie ma się do czego przyczepić.
No to powiem wam tyle, że jak wycierałam mopem, bo wiecie jak jest czasem, no już mi się nie chciało po prostu <laughs> wycierać ręcznie tej podłogi, to jak mopem wytarłam, to była masakra, a teraz, no mówię, tak jakbym wycierała ręcznie. Super, jestem bardzo zadowolona i chyba już nie chciałabym pionowego odkurzacza tylko, ale jednak te urządzenie myjące mi się bardziej podoba.
Czyli cieszysz się, że zostaje w mieszkaniu ten pionowy na ścianie?
Tak. Niech nowy właściciel sobie nim odkurza i niech mu służy dobrze, a ja już mam inny sprzęt. <laughs>
Także ja wam polecam taki sprzęt. Link będziecie mieli w opisie. Tak, please add water. I będziecie mogli sobie taki sprzęt zakupić. Tam też dodatkowo będzie loteria, gdzie będzie można coś wygrać, ale po szczegóły zapraszam w opisie, bo on też będzie w fajnej cenie. Chciałem wam tylko opowiedzieć trochę o stacji, bo osobna jest stacja ładująca z kubkiem, z dodatkowymi dwoma szczotkami, a jedna jest zawsze pod ręką tutaj. Jakbyście chcieli szybko wymienić. Jest jeszcze takie magiczne urządzenie czyszczące. To jest takie urządzenie czyszczące, którym możemy wyczyścić sobie na przykład później ten pojemnik, który wam zaraz pokażę w środku.
Tak, jak wygląda.
Albo ewentualnie jak go będziecie opróżniali do zlewu, to tu jest taki trik z tą szczotą i też wam pokażę.
O, dajcie ją sobie tak. I możecie na przykład sobie odcedzić, jak macie wodę do zlewu. A jak macie na przykład, odkurzycie sobie te paluszki, to wiecie, odcedzacie sobie wodę do zlewu, a te paluszki później do kosza.
A,
Że wiecie, o co chodzi, nie zatkacie sobie zlewu, nie? No i co jest jeszcze istotne? Słuchajcie, jak została tutaj woda, no to trzeba by się było też jej pozbyć, a dodatkowo uruchomić funkcję self-clean, bo on się też sam czyści. Tą funkcję się uruchamia tutaj. No i się rozpoczyna self-cleaning. Widzicie, woda stąd, z tego zbiornika, spływa sobie tutaj.
spływa.
Widzicie? Dodatkowo czyszczą się też rolki.
Witajcie w niedzielne popołudnie. My właśnie jedziemy do rodziców.
Południe.
Południe, no. No. My właśnie jedziemy do rodziców, ale tak, na urodzinach było fajnie, zabawiliśmy trochę długo, <laughs> nie? Do 12 około.
Chociaż zwykle w ciąży miałaś lepszą formę, bo zwinęliśmy się chyba za 20 12, a zwykle Paulinka, czy zwykle jak już gdzieś tam wędrujemy, no to udaje się pierwsza, druga wytrzymać, nie?
Lepszą formę, no. No, jak już, no. No, ale Mati, starość nie radość, młodość nie wieczność.
Nie wyspałaś się?
W ciąży z Haneczką jednak byłam młodsza.
No tak, no ja się nie wyspał tak czy tak, bo wiecie, zegar biologiczny, mimo że była szansa, żeby się wyspać, to zegar biologiczny tak funkcjonuje,
Ja też. Mhm. Dokładnie.
że no co, ósma przed ósmą, czyli taka najpóźniejsza godzina, kiedy na co dzień budzi się Hania i oczy otwarte.
I koniec.
Ja jeszcze tam przymknąłem, ale Paulina...
Nie, ja obudziłam się o 8:15 i mówię, i tak, i wiecie, z jednego boku na drugi. I mówię, Paulina, przecież możesz się wyspać, tak ci się zawsze chce spać, teraz śpi. I nie szło. <laughs> I leżałam po prostu sobie godzinę tak z jednego boku na bok.
A ja jeszcze tam...
No, ale przynajmniej sobie, wiecie, to jest fajne nawet tak trochę poleżeć i sobie odpocząć, to też jest spoko, nie? Hanuś, jak było u babci i u dziadka? Powiedz mi coś. Co? Jak było fajnie? A gdzie ty byłaś wczoraj? I jeździłaś na czymś? Bo mama tam jakiś filmik widziała. Gdzie byłaś?
Ja byłem na księżniczka.
Na księżniczkach byłaś, też tak, no, w ogrodzie świateł byłaś, tak?
Kto tam był jeszcze? Kto tam był? Aladyn i lampa Aladyna była.
Ale Aladyn?
I księżniczki były, tak? Oj, dzień dobry, witam was.
<laughs> Jest i babcia.
I księżniczki były, tak?
I jeździłaś na karuzeli?
Tak? Czym myśmy jechały? W filiżance do kawy. A dzbanek stał na środku, tak?
Wow, no to super.
Ale co jesteś taka smutna? Wczoraj ci się tak podobało, bo nikt nie uwierzy.
No <laughs> właśnie.
O matko, aktorka pierwsza klasa.
Aktoreczka. Ona już chce do babci iść z powrotem. No i co to, czyli fajnie spędziliście czas. A jak nasze dziecko się zachowywało?
No, super. Bardzo grzeczne, bardzo fajne.
Czekaj, czekaj, jeszcze babcia nie...
Super dziecko, super grzeczne, no czasami bardzo uparte i ma swoje zdanie i to jest straszne.
<laughs> No to...
Bo to jeszcze nie jest trzylatek, a już ma swoje zdanie.
A już ma takie swoje zdanie, że jest nie do przekonania.
Z jednej strony dobrze, ale czasami to... Nie, Haniu, dobra, dobra, już nie skarża.
<laughs>
Koniec.
Ogólnie wytrzymaliście.
Super, tak.
<laughs> No to dobrze. Dobrze, ja spróbuję tym, a ty będziesz robiła tym drugim pędzelkiem. Okej. A od kogo dostałaś taką książeczkę?
Króliczek.
Ojeju, króliczek jest. A od kogo dostałaś taką książeczkę?
Babci. Dziadka.
No, dostałaś, tak? A gdzie ty wczoraj byłaś?
Ja byłem w kościółku.
W kościółku byłaś dzisiaj, tak? A wczoraj?
A wczoraj?
Ja byłem na karuzeli.
Tak, jeździłaś na karuzeli, no.
Ja jeździłem.
I tam były światełka? I była lampa Aladyna?
Tak.
Co tam jeszcze było? Księżniczka?
Księżniczka.
O.
I były te wielkie skrzynie ze skarbami, nie? Pieniędzmi.
O.
Skrzydła.
Skrzydła teraz malujesz, tak?
Daj ci poprawię włoski. No. No. Tu jest, patrz ile śniegu, chodź, patrz. No i tu nabieramy. No nabieraj, nabieraj, nabieraj. No i otwórz.
Wow!
Patrz, jaka kula.
I można komuś zęby wybić. <laughs>
Chcesz rzucić?
Rzucić.
To w co mam rzucić?
I no nie wiem. Nie! Nie!
Tam, tak jak Hania prosi. Wow!
Bounce.
No to zbieraj dalej. Dawaj. Tu zbierz.
Oho!
No w tatę.
Teraz w tatę. <laughs>
Robimy bałwanka.
O, to z tych kul zrobimy, Hanuś.
O! No, takiego małego. Patrz, tata już tu układa.
Ja.
No ty, jasne, że ty, proszę. Delikatnie, no. Proszę. No. Nic się nie stało. O nie.
Są za miękkie, nie?
No jest bałwanek.
No jest tam jakiś, nie? Mały fikuś. O, już bez robienia kul. <laughs>
A dawaj, dawaj.
Matuś.
Spójrzcie, jaka kulkowa manufaktura.
No proszę.
Pyk.
<laughs> A Hania rzuca tylko w nasz samochód, chciałam powiedzieć.
A ja w Hanie.
Tata ma teraz tyle kulek, że już... <laughs> Mateusz teraz. <laughs>
Teraz to dawaj, rzucaj.
No dawaj, bierz i w tatę. Co ty myślisz?
Ale zarąbisty sprzęt.
Zaatakujmy.
Patrzcie, jak się robią szybkie kulki.
Zaatakujemy tatę. No atakuj tymi kulkami. O! <laughs>
Gotowi? Tak. Gotowi? Tam jedzie.
No, autko jedzie, to uważaj. No i kto się tu lepiej bawi, tata czy Hania?
Siedzi. Teraz, teraz trafi.
A to jest pytanie, ja?
Kurde, chcę trafić do Hasioka.
<laughs>
Czekaj, bo kulek nam brakło.
Hania sobie też tu rzuca, a tata próbuje trafić.
Wow!
Wow, takie fajne te kulki.
Wow, jak dużo. Super. I ja.
Kurde. Teraz siedzi. No, rozpadła się. Ostatni rzut. Dobra, ostatni.
Jeszcze.
Dobrze, oczywiście.